Księga Tajemnic. Teorie spiskowe, tajemnice, ciekawostki. Kanał prowadzony szczególnie dla sympatyków wszelkich tajemnic. Bardzo dużego odkrycia dokonali naukowcy odnośnie wewnętrznego jądra Ziemi, które na podstawie najnowszych danych okazuje się być żelazną kulą. W szczególności sejsmolodzy z Australijskiego Uniwersytetu Narodowego uważają, że ten rdzeń powstał po ważnym globalnym wydarzeniu z przeszłości. Dzięki badaniom konkretnych trzęsień Ziemi i monitorowaniu fal sejsmicznych rozchodzących się po całej planecie, Tanzun Pam i Hrvoje Tkalčić odkryli solidny metalowy rdzeń, co pozwoliło im zidentyfikować nowe szczegóły, których nie zaobserwowano wcześniej. Zatem nie tylko byli w stanie potwierdzić istnienie stałego metalicznego rdzenia, znanego również jako rdzeń wewnętrzny, ale także całkowicie przypadkowo dokonali innego odkrycia. Duet naukowców szacuje obecnie, że wewnętrzny metaliczny rdzeń ma średnicę około 800 km, co stanowi prawie 1% objętości Ziemi. Obecnie jest jasne, że na wcześniejszym etapie historii geologicznej miało miejsce jakieś globalne wydarzenie, które doprowadziło do znaczącej restrukturyzacji struktury krystalicznej jądra. Być może odegrało to ważną rolę w pojawieniu się pola magnetycznego w pobliżu Ziemi, bez którego rozwój złożonych form życia byłby niemożliwy. Wiadomość ta jest zgodna z raportem brytyjskiego BBC z zeszłego lata, w którym ujawniono, że korzystając z ośrodków sejsmologicznych na Antarktydzie naukowcy odkryli zaskakująco ogromne góry na granicy między jądrem a płaszczem, głębokie na około 1800 mil. Było to bardzo duże odkrycie, które rodziło uzasadnione pytania, czy niektóre przekonania na temat pustej Ziemi mają ziarno prawdy, skoro przecież wewnątrz planety i w pobliżu jądra znajdują się góry trzykrotnie wyższe od Everestu. Problem istnienia gór wewnątrz Ziemi polega na tym, że wnętrze to musi być puste. Gdyby był solidny i wykonany z jednego materiału, po prostu nie byłoby gór. Od tego czasu podobne góry odkryto w rozproszonych miejscach w jądrze. Niektóre z nich są szczególnie duże. Jeden nawet zajmuje obszar o długości 910 km pod Hawajami. Jednak do dziś nikt nie wie, jak tam powstały, ani z czego są zrobione. Nikt nie twierdzi, że nadają się do zamieszkania i że są tam śniegi. Samo to, że istnieją, oznacza, że do tej pory nie opisaliśmy właściwie tego, co znajduje się wewnątrz Ziemi. Jak podaje BBC, te gigantyczne podziemne pasma górskie, zwane strefami ultraniskich prędkości, przez lata umykały naukowcom, dopóki trzęsienia Ziemi i eksplozje atomowe nie dostarczyły wystarczających danych sejsmicznych, aby je wykryć. Aby dać wyobrażenie o tym, jak duże są te góry. Mount Everest znajduje się około 9 km od powierzchni, podczas gdy podziemne góry mają wysokość ponad 38 km.
Oprócz gór odkryto także wodę. Wszystko to w połączeniu z wiedzą, że jądro jest w zasadzie małą kulą z litego żelaza, pokazuje, że przecież przez te wszystkie lata nic nie wiedzieliśmy o wnętrzu Ziemi, a prawdopodobnie starożytni wiedzieli znacznie więcej. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.